Cześć, nazywam się Rafał. Dziś pokażę Wam, jak korzystać z aplikacji scanfood. Po zalogowaniu powinniście zobaczyć taki ekran. Informuje nas o tym, że nie mamy jeszcze żadnego produktu. Spróbujmy to zmienić. Na dole ekranu mamy pole tekstowe służące do wpisywania nazwy produktu. Znajdźmy pomidora. Gdy udało nam się wyszukać produkt, klikamy na niego. A następnie podajemy ilość. Załóżmy, że będzie to 50 gram. Po kliknięciu dodaj mamy pierwszy produkt w naszym dniu. Produkty możemy też dodawać na podstawie kodów kreskowych. Wystarczy, że znajdziemy taki produkt. My się posłużymy puszką z kukurydzą i znajdziemy kod kreskowy. Następnie wykorzystujemy przycisk symbolizujący kod kreskowy obok pola tekstowego. Jak widzimy, znalazło nam kilka kodów kreskowych, w tym znalazło nasz poprawny kod kreskowy, czyli naszą kukurydzę. Wybieramy dodaj produkt. Następnie musimy zweryfikować, czy produkt na pewno ma wszystkie wartości z etykiety dobrze wpisane, dla pewności. Gdy już zweryfikujemy, że nasze wartości są poprawne, klikamy zapisz produkt. A następnie znowu podajemy ilość. Dzięki za uwagę. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał.